Rozdział dwudziesty czwarty. Wiewiórcza łapa pospieszyła za burzowym futrem wzdłuż skalistej ścieżki, która jeszcze kilka dni temu przysypana była śniegiem głębokim na wysokość ogona. Kocur sprawiał wrażenie zdeterminowanego, by przebyć całe góry w poszukiwaniu zwierzyny. Pośród skał odbijało się echem kapanie wody z topniejącego lodu. Kurczyły się nawet największe zaspy. Ciemnoszare chmury deszczowe przetaczały się ponad szczytami górskimi, niesione łagodniejszym wiatrem, który uwalniał wierzchołki od okrywających je czap śniegu. Kolejny raz wiewiórcza łapa zastanawiała się nad powodami, dla których wojownik klanu rzeki poprosił ją, aby wybrała się z nim na polowanie, akurat gdy w jaskini klany przygotowywały się do dalszej podróży. Nie będą przecież w stanie zabrać ze sobą żadnych zapasów. Może burzowe futro chciał upolować coś dla plemienia płynącej wody, by podziękować mu za gościnność? Dlaczego Potok nie wybrała się z nami na polowanie? Wydyszała wiewiórcza łapa. Łowczyni i burzowe futro byli nierozłączni przez kilka ostatnich dni. Burzowe futro skupił się na skoku na sąsiedni kamień i nie odpowiedział. Pokłóciłeś się z nią? Wojownika klanu rzeki najwyraźniej coś trapiło. Mięśnie miał spięte i prawie się nie odzywał, od kiedy opuścili jaskinię. Wiewiórcza łapa wskoczyła za nim niezgrabnie na kamień. W jej głowie kłębiły się myśli. Czyżby burzowe futro poprosił Potok, by dołączyła do klanów i poszła z nimi do ich nowego domu? Na samą myśl o tym ogon wiewiórczej łapy zadrżał. Nie byłby to pierwszy wypadek, że kot z zewnątrz dołącza do klanu. Jej rodzony ojciec został wychowany jako pieszczoch dwunożnych. Ale ognista gwiazda urodził się przynajmniej w pobliżu lasu. Tymczasem Potok była górskim kotem, a wiewiórcza łapa wiedziała, że dokądkolwiek zawędrują klany, na pewno nie wybiorą równie jałowego terenu, żeby się na nim osiedlić. Zauważyła na występie skalnym mysz, która wyszła z zagłębienia w poszukiwaniu pożywienia. Kotka syknęła ostrzegawczo do burzowego futra, a on zatrzymał się i przykucnął, by poczekać, aż mysz zapuści się dalej. Choć wiewiórcza łapa pragnęła, by to jej udało się złapać zwierzynę, to była świadoma, iż sierść burzowego futra mniej rzuca się w oczy na tle skał.
Przycisnęła więc brzuch do ziemi najmocniej jak się dało, z nadzieją, że w bezruchu będzie mniej widoczna. Burzowe futro nie ruszał się jeszcze przez chwilę, a potem skoczył. Zacisnął szczęki, przetrącił myszy kręgosłup i odwrócił się w stronę wiewiórczej łapy ze zdobyczą w pysku. Kotka delikatnie powróciła do tematu. Czy to prezent pożegnalny dla potoku? Burzowe futro zamrugał. Słuchaj, co się dzieje? Zapytała wiewiórcza łapa, nie mogąc patrzeć na strapionego przyjaciela. Burzowe futro upuścił mysz. Nagle zaczął sprawiać wrażenie wyczerpanego. Gdy znowu uniósł głowę, w jego oczach lśniła niepewność. Postanowiłem, że zostanę z plemieniem płynącej wody. Co? Utraciłem pierzasty ogon i szarą pręgę, a srebrnego strumienia nigdy nie znałem. Nie mam już krewnych w klanach. Nawet mój mentor, kamienne futro, nie żyje. Po pierzastym ogonie on był dla mnie najbliższym kotem w klanie rzeki. Nie mam już nawet domu. Czuję się tak, jakby odebrano mi wszystko, jedno po drugim. A co z twoim klanem? Zaprotestowała wiewiórcza łapa. Klan rzeki cię potrzebuje. W klanie rzeki są dobrzy, silni wojownicy. Kocur spojrzał w oczy wiewiórczej łapy i najwyraźniej dostrzegł w nim zaniepokojenie. Nawet jastrzębi mróz, miałknął, jak gdyby potrafił czytać w jej myślach. Klan rzeki obejdzie się beze mnie. Ale to miejsce tak bardzo się różni od wszystkiego, co znamy, spierała się wiewiórcza łapa. A jak już znajdziemy nowy dom, będziesz mógł zacząć wszystko od nowa. O, wiewiórcza łapo, naprawdę nie rozumiesz? Kocham potok i chcę z nią zostać. Myślałam, że mógłbyś ją poprosić, żeby dołączyła do klanów, wyrzuciła z siebie wiewiórcza łapa. Burzowe futro potrząsnął głową. Źle by się czuła z dala od gór. A ja mogę tutaj żyć. Jest tu woda, wprawdzie głośniejsza niż w rzece, ale jednak woda. Jest mnóstwo zwierzyny, a teraz już potrafię polować jak kot z plemienia. I właśnie tutaj przybywa duch mojej siostry. Westchnął przeciągle. Wszystkie klany utraciły dom, ale wydaje mi się, że ja utraciłem więcej niż ktokolwiek z was. Po raz pierwszy od wielu księżyców czuję się tak, jakbym dla odmiany coś otrzymał.
Nie musisz nic więcej mówić, wyszeptała smutno wiewiórcza łapa. Rozumiem. Skierowali się z powrotem do jaskini. Wiewiórcza łapa miała zamęt w głowie. Raz jeszcze wszystko się zmieniło, gdy już sądziła, że nie mają nic więcej do stracenia. Weszli za wodospad i burzowe futro zaniósł mysz na stertę zwierzyny, a wiewiórcza łapa zatrzymała się oszołomiona w wejściu. Wiewiórcza łapo! Krzyknęła liściasta łapa i pomknęła w jej stronę. Bart podarował nam wzmacniające zioła do podziału między klany. Wiewiórcza łapa spojrzała na siostrę. To, to, to wspaniale, miałknęła. Wszystko w porządku? Liściasta łapo! Zawołała rozżarzona skóra z drugiej strony jaskini. Muszę uciekać, wydyszała liściasta łapa i odwróciła się w stronę medyczki. Klan wiatru czeka na swoją porcję ziół. Wiewiórcza łapa patrzyła na odchodzącą siostrę, a jej oczy powoli przystosowywały się do mroku. W jej stronę wysunął się spośród cieni kolejny kształt i serce jej zamarło, gdy rozpoznała masywną sylwetkę. Czego może chcieć od niej jastrzębi mróz? Wiewiórcza łapo! Kotka zamrugała. Stał przed nią jeżynowy pazur i spoglądał na nią pytająco. Wchodzisz do jaskini? Miałknął. Musimy dopilnować, żeby wszyscy się najedli. Wiewiórcza łapa poczuła, że kręci jej się w głowie. Czy coś się stało? Zapytał jeżynowy pazur, wbijając w nią spojrzenie. Wiewiórcza łapa potrząsnęła bezradnie głową. Zobaczyła, że po drugiej stronie jaskini burzowe futro mówi coś szeptem do potoku. Jeżynowy pazur odwrócił się, żeby zobaczyć, na co kotka spogląda. Burzowe futro zostaje, co? Chcę zostać z potokiem, wyszeptała wiewiórcza łapa. Przez chwilę żadne z nich się nie odezwało. Będziesz za nim tęskniła, prawda? Oczywiście, że tak, odpowiedziała zaskoczona wiewiórcza łapa. Odwróciła się i popatrzyła na jeżynowego pazura. W jego bursztynowych oczach dostrzegła dziwny błysk. Czyżby był zazdrosny? Och, jeżynowy pazurze, powiedziała cicho. Moje serce należy do klanu pioruna. Naprawdę o tym nie wiesz? Dotknęła lekko ogonem jego boku. Moje serce należy do ciebie. Kocur zamknął oczy i wiewiórcza łapa zaniepokoiła się, że powiedziała coś niewłaściwego. Wtedy jeżynowy pazur zamrugał i spojrzał na nią z takim uczuciem, że najchętniej zostałaby z nim tak na zawsze.
Wszyscy powinniśmy robić to, co dyktują nam serca, zamruczał. Obawy wiewiórczej łapy o to, co przyniesie klanom przyszłość, rozwiały się nagle niczym mgła w porze zielonych liści. Kiedy burzowe futro tutaj zostanie, ona utraci przyjaciela, ale nigdy nie będzie sama. Nagle jej uwagę przyciągnął jakiś ruch. Na środek jaskini wyszedł Bart. Klany nas opuszczają, obwieścił swojemu plemieniu. Chciałbym, by kilkoro z was towarzyszyło im i przeprowadziło ich przez góry. Będą się kierować w stronę wzgórz, a nie zachodzącego słońca, dlatego idźcie ścieżką w stronę Wielkiej Gwiazdy. Wiewiórcza łapa poczuła przypływ ekscytacji. Czy koty z plemienia płynącej wody zabiorą ich prosto do miejsca za pasmem gór, gdzie zniknął umierający wojownik? Bart pochylił kolejno głowę przed każdym z przywódców kocich klanów. Życzę udanych łowów kotom klanu Gwiazdy. Dziękujemy ci, Bardzie, odrzekł ognista gwiazda i skłonił się. Twoje plemię okazało nam więcej dobroci, niż moglibyśmy sobie wymarzyć. Dlatego odchodzimy stąd z ciężkim sercem. Ale oczekuje na nas inne miejsce, które obiecali nam nasi wojowniczy przodkowie. Odwrócił się do przywódców pozostałych klanów. Wysoka Gwiazdo, czy klan Wiatru jest gotów? Przywódca klanu Wiatru wpatrywał się w niego przez chwilę zmieszany, a potem zerknął na pojedynczego wąsa stojącego obok. Pojedynczy wąs skinął zachęcająco głową, ale zanim wysoka gwiazda zdążył cokolwiek powiedzieć, uniósł głowę błotnisty pazur. Jesteśmy gotowi, miałknął. Klan Cienia również jest gotów, zawołał czarna gwiazda. Lamparcia gwiazda uniosła ogon. Wszystkie moje koty są gotowe. Nie wszystkie, powiedział burzowe futro i wystąpił naprzód. Ja zostaję. Przez chwilę wszystkie zebrane koty stały nieruchomo w absolutnej ciszy. W końcu odezwał się zakurzona skóra. Przecież nie możesz zostawić swojego klanu w takim momencie. Ma wolny wybór, miałknęła wysoki mak. Jej łagodne i pełne zrozumienia spojrzenie spoczęło na potoku. Syn szarej pręgi na pewno nie podjąłby takiej decyzji lekkomyślnie, wtrąciła piaskowa burza. Ognista gwiazda w zamyśleniu popatrzył na burzowe futro.
Pamiętam, jak trudno było szarej prędze dokonać wyboru pomiędzy srebrnym strumieniem a własnym klanem, miałknął. Jednak dzięki jego decyzji urodziłeś się ty i pierzasty ogon, a bez waszej dwójki zarówno klany, jak i plemię płynącej wody czekałoby zupełnie inny los. Pierzasty ogon uśmierciła ognistego kła, a ty doprowadziłeś do końca wyprawy tę powiadomość do klanu Gwiazdy. Żaden kot nie może kwestionować twojej lojalności i odwagi, ani krytykować twojego wyboru, bo jak udowodnił twój ojciec, podążając za głosem serca, osiąga się wielkie rzeczy. Od ścian jaskini odbiły się pełne aprobaty pomruki. Wreszcie lamparcia gwiazda uciszyła koty ostrym miałknięciem. Sierść na grzbiecie wiewiórczej łapy zjeżyła się. Czy lamparcia gwiazda pozwoli odejść swojemu wojownikowi? Przywódczyni klanu rzeki popatrzyła na burzowe futro zmrużonymi w szparki oczyma. Burzowe futro, zaczęła w końcu. W klanie rzeki będzie nam brakowało twojej odwagi i umiejętności, ale w naszym życiu tak wiele się zmieniło, że nie wykluczam, iż spotkamy się ponownie. W tym życiu albo w następnym. Skłoniła się przed nim, przyjmując decyzję burzowego futra bez złości. Życzę ci wszystkiego najlepszego. Potok przesunęła ogonem po boku burzowego futra, gdy koty z klanów zwolna opuszczały jaskinię. Wiewiórcza łapa obejrzała się ze smutkiem na przyjaciela. Miała nadzieję, że będzie przynajmniej należał do patrolu, który odprowadzi ich na kraniec terytorium plemienia płynącej wody. Jednak burzowe futro został na miejscu. Jego szare futro lśniło w rozproszonym świetle przenikającym przez wodospad, a oczy zdradzały ogrom jego smutku. Wiewiórcza łapa wiedziała, że niezależnie od tego, jak bardzo pragnął zostać z plemieniem, widok klanów ruszających bez niego w dalszą drogę musi boleć go równie mocno, jak strata srebrnego strumienia, pierzastego ogona czy szarej pręgi. Myślisz, że sobie poradzi? Zapytała jeżynowego pazura. Kocur liznął ją krótko w ucho. Owszem. Ruszyli za resztą kotów w stronę szczytów. Światło słońca padało na nich z boku, gdy szli szlakiem wzdłuż masywu górskiego.
Sądzisz, że prowadzą nas dobrą drogą? Wyszeptała wiewiórcza łapa do jeżynowego pazura. Kocur mrugnął. Mam taką nadzieję, powiedział i wyciągnął szyję. Chociaż nie wygląda to na ten sam kierunek, w którym widzieliśmy spadającą gwiazdę. Liczę, że nie zaprowadzą nas za daleko, żebyśmy mogli odnaleźć nasz cel. Tymczasem koty z plemienia wykonały zwrot i okrążyły krętą ścieżką prowadzącą w dół. Grunt nagle się obniżył i przed wędrowcami rozciągnęły się kolejne wzgórza, jedne porośnięte trawami, inne ocienione drzewami. Spoglądającym z górskiego grzbietu leśnym kotom ta zieleń wydała się obca po niekończących się szarościach i bieli urwisk. W blasku słońca wiewiórcza łapa dojrzała strumienie lśniące pomiędzy drzewami i srebrną korę brzóz na tle dębowego lasu. Czy o to chodziło? Wydyszał jeżynowy pazur. Pagórki, dąbrowy do schronienia, potoki pełne wody. Wiewiórcza łapa zorientowała się, że cytuje przepowiednię północy. I jest tego takie mnóstwo. Brunatna skóra wślizgnęła się między nimi. Skąd będziemy wiedzieli, gdzie się zatrzymać? Jeżynowy pazur potrząsnął głową i oboje patrzyli przed siebie w milczeniu, dopóki wzrok wiewiórczej łapy nie przyciągnęło jakieś migotanie ponad ich głowami. Coś poruszyło się na grzbietach skał wzdłuż górskiego szlaku. Sierść kotki zjeżyła się ze strachu. Czyżby to był orzeł? Wiewiórcza łapa zmusiła się, by spojrzeć w górę. Nie, to nie był ptak. To burzowe futro i potok mknęli wzdłuż skalnego grzbietu, wykrzykując słowa pożegnania. Burzowe futro odbijał się zręcznie z kamienia na kamień, a potok podążała tuż obok niego. Ich ciała ocierały się o siebie przy każdym skoku. Pokryta błotem sierść burzowego futra była widoczna jedynie, gdy przebiegał przez łatę niestopionego śniegu. Wiewiórcza łapa nie mogła nie przyznać, że kot z klanu rzeki wygląda prawie tak, jakby urodził się w plemieniu płynącej wody.